Witam serdecznie. Znajdujemy się przy jednej z 12 strażnic OSP, tym razem w Brzydowie. Jako przyszły wójt będę wspierał strażaków, których wspieram również dzisiaj jako radny powiatowy. Ochotnicza Straż Pożarna to nasze bezpieczeństwo. To bezpieczeństwo na drogach, jak i bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Mam taki plan, żeby ochotnicze jednostki Straży Pożarnej uczyły nas, mieszkańców gminy, udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, żebyśmy się nie bali pomagać. Trzeba zawsze pytać, trzeba zawsze pomagać. Może się okazać, że obok osoby, obok której przechodzicie, jest to osoba, która potrzebuje pomocy. Może to być cukrzyk, może to być ktoś, kto ma zawał i my mamy obowiązek udzielenia pomocy takiej osobie. Więc moim kolejnym punktem programu jest to, żeby ochotnicze straże pożarne raz czy dwa razy w roku szkoliły nas, żebyśmy mogli udzielić pierwszej pomocy przedmedycznej. Jestem tutaj dla Was. Czas na zmiany, czas na Marka Husara. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia wkrótce.